Po kilku godzinach dostał się na stację kolejową i ruszył do swojego rodzinnego miasta Nagasaki. Celem nalotu było zmuszenie Japończyków do podpisania aktu bezwarunkowej kapitulacji, jednak nic z tego. Premier i doradcy wojskowi zapewniali cesarza, że Amerykanie dysponują tylko jedną tego typu bronią. Był to poważny błąd. Japonia nie zdawała sobie wtedy sprawy o skali programu atomowego U S A. Trzy dni później Amerykanie mieli gotową kolejną bombę, tym razem silniejszą, o nazwie Fat Man. Wybór padł na Kokurę, jednak z racji na warunki pogodowe cel zmieniono na trzysta kilometrów dalej położone miasto Nagasaki, czyli rodzinne miasto, do którego udał się nasz Tsutomu Yamaguchi po ataku na Hiroshimę. W swoim mieście otrzymał pomoc medyczną, ale Tsutomu nie miał zamiaru leżeć bezczynnie. Trzy dni później, mimo solidnego obandażowania, wrócił do pracy. Był osłabiony i poparzony. Miał problemy z mówieniem i poruszaniem się. Jego koledzy w pracy wysłuchiwali z przerażeniem o nowej broni Amerykanów. O godzinie jedenastej udał się do swojego szefa. Opowiedział mu ze szczegółami, co się wydarzyło. Jednak jego przełożony, widząc, w jakim stanie jest Tsutomu, nie wierzył, że jedna bomba mogła całkowicie zrównać z ziemią tak ogromne miasto jak Hiroshima. Myślał, że postradał zmysły. I właśnie w tym momencie, kiedy sprzeczał się ze swoim szefem, Stany Zjednoczone zrzucają drugą bombę atomową Fat Man. Nasz bohater zobaczył błysk. Od razu schował się pod biurkiem. Scenariusz znów się powtarza. Także i tym razem znajdował się trzy kilometry od miejsca wybuchu, ale nie doznał większych obrażeń. Przez ponad tydzień cierpiał na wysoką gorączkę i ciągłe wymioty. Ameryka szykowała kolejną bombę o nazwie Fat Man dwa, jednak japoński cesarz zdecydował się podpisać akt kapitulacji. W Hiroshimie zginęło natychmiast od siedemdziesięciu do osiemdziesięciu tysięcy osób. Do końca roku w wyniku ran, oparzeń i choroby popromiennej zginęło sto czterdzieści tysięcy ludzi.